Siema, siema. Witam, witam. Pozdrawiam Martę. Pozdrawiam. Witam, witam wszystkich. Czekajcie. Jakie to miasto? Poznań, Szczepankowo. Akurat przyjechałem, więc no. Akurat przyjechałem, więc tam. Dokładnie to tak Skiłowa, Szczepankowo i no. No szkoda, no. Kiedyś to zrobię większą. Witam, witam wszystkich, bardzo witam. No u mnie jest tylko tyle śniegu. Więcej nie będzie. Cześć, cześć. Kiedy pokażę twarz? Już dawno pokazałem, nawet 3 razy.
A to dziękuję, dziękuję, że subujesz. Ja sobie na was czekam, nie wiem, czy ktoś będzie. Na live nie będę pokazywał psarki, ale tak to pokazałem. Trzy razy na jakichś tam shortsach. Takie pytanie jeszcze z wszystkich, którzy są na live'ie. Którzy są na live'ie. Takie pytanie. Kto będzie, kto przyjdzie tu, gdzie jestem właśnie. To jest Pikuś, obok szkoły. Hej, hej, dobra, dzień, cześć, cześć. Kto będzie? W opisie mojego kanału jest wszystko. Siema, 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 tak, witam. Tam jest szkoła i tu jestem. To wam pokażę. Jestem obok apteki. Pozdrawiam Pędzela. <laughs> Ja tu siedzę, zimno, ale daję radę. No tak, Nikola.